Życzę przede wszystkim siły, e, takiego dobrego zaangażowania w tej rywalizacji, no i przede wszystkim dobrej zabawy. Naszą parafiadę ogłaszam za otwartą.
No jak co roku od kilkunastu lat organizujemy parafiadę regionalną diecezji, archidiecezji, archidiecezji krakowskiej. W zawodach występują w tym roku kategorie żaków, chłopcy, jeżeli chodzi o piłkę nożną, chłopcy klas pierwszych, drugich szkół podstawowych. Pamiętajcie o uśmiechu świętej Jadwigi i pamiętajcie o naszym motto, które jest tutaj zawarte w słowach: w dobrych zawodach wystąpiłem.
I pamiętajcie o tym, że rywalizacja sportowa musi być ambitna, ale nie można nigdy chcieć zrobić krzywdy przeciwnikowi.
Dobrze?
Tak?
Tak.
Walczymy fair, fair play.
Tak. A my już Przemek zrobił jedną.
Walczymy do końca, ale walczymy fair play.
To ważne jest to, wygranymi są wszyscy ci, którzy biorą udział dzisiaj w turnieju.
O, brawo!
Brawo, bramkarz.
Świetni bramkarze.
Skąd się, bo może ksiądz proboszcz nie trafi.
Oj, nie trafiłem.
Znaczy przede wszystkim chyba taka była inicjatywa klubu, który tutaj powstał przy naszej parafii, aby poprzez sport docierać do młodzieży i aby sport również wychowywał młodych ludzi no, do takich czasów, jakie mamy dzisiaj. Sport rzeczywiście hartuje ducha, kształtuje pewne postawy, y, uczy szacunku do drugiego człowieka, ale też człowiek, y, uprawiając sport, kształtuje swoje, swoją, nie tylko swoje ciało, ale również swoją osobowość. Jakie mamy dyscypliny? No, myślę, że oczywiście w naszym klubie jest wiele sekcji, natomiast dzisiaj mamy akurat taką możliwość, że dzieciaczki rozgrywają sobie w dziedzinie piłki nożnej, szachów, ringo, siatkówki. I to są takie chyba podstawowe, które dzisiaj przyciągną najwięcej drużyn do tego, żeby przede wszystkim dobrze się bawić, żeby ten czas dzieci spędziły wspólnie bawiąc się i ciesząc się sportem. E, ciężko jest i, i nie tylko chodzi o boisko, ale również o o sale czy różne miejsca, gdzie odbywają się treningi. Widzimy to po naszym klubie, gdzie rzeczywiście mogłoby być tych dzieci jeszcze więcej w różnych sekcjach sportowych, natomiast młodzieży czasami brakuje takiego samozapału i wiadomo, że ze sportem wiąże się jakiś wysiłek, jakieś, jakieś zmęczenie, jakieś poświęcenie, a dzisiaj młodzi ludzie bardziej by chcieli wszystko szybko osiągnąć bez jakiegokolwiek y, treningu czy, czy wręcz zmęczenia, a to nie jest, nie jest możliwe. Dopiero rzeczywiście takie, taka pasja, która się może zrodzić w takim młodym człowieku, może spowodować, że on zacznie osiągać sukcesy. Ale tak jak mówię, rzeczywiście komputer i te czasy takie multimedialne sprawiają, że wielu młodych ludzi na ten sport nie ma czasu. Ale jest również wiele, wiele osób, które poświęcają się i bardzo ten czas wykorzystują na wszelkiego rodzaju treningi.
Serdecznie Wam dziękuję, gratuluję i zaczniemy od trzeciej drużyny w takim razie.
Tak, tak. Od trzeciej drużyny proszę Inter podejść tutaj i stanąć yy, obok siebie w szeregu.
Inter przychodzi tutaj. W szeregu ładnie, elegancko. Gratuluję serdecznie.
Jednego już nie ma, Artura, tak?
Jeden obok drugiego, w szeregu. Wiecie, co jest szereg? O.
Dwa kroki do tyłu, tak? O, tak, zaczynamy od brązowych medali.
Brązowe medale, tak? Proszę bardzo, brązowy medal i trzecie miejsce.
Ja powiem tylko, że drużyna Interu była najmłodszą drużyną, celowo tak dobraną, bo muszą ze sobą się nauczyć współpracować pod kątem gry.
Gratulacje. O to chodzi. Gratuluję. Który tam pierwszy? Już. Gratulacje. Srebrny medal, drugie miejsce. Gratulacje. Srebrny medal, drugie miejsce.
W parafiadzie regionalnej w roku dwa tysiące piętnastym puchar ufundowany przez księdza proboszcza parafii świętej Jadwigi Królowej otrzymuje drużyna Wszyscy ręce tam złączcie do Jadwiga pucharu.
Puchar proboszcza, czyli mój. Tak jest. Gratulacje. Uwaga, cała Barsa, brawo dla całej Barsy.
Barcelona.
Wszyscy ręce do pucharu, tak jest. Brawo.
Weź ten album, Piotrek, z buzi, bo zasłaniasz się.
No teraz tak, bierzemy, chwila dla fotoreporterów, bierzemy stolik i ustawiacie się w bramce jeszcze do zdjęć.
Sekundę, bo to nie...
Inter! Inter! Inter!